Ok, panienki, więc wykrój już mamy. Teraz pokażę Wam, jak go przyłożyć i odrysować na materiale, bo to też jest ważne. Tutaj z boku pokazałam Wam równo z tym środkiem boku leci mój centymetr, gdzie tutaj taką wężykową kreseczką zaznaczyłam akurat metr, czyli jak widzicie same, metr na taką spódnicę nam wystarczy. Ja tutaj mam baskinkę złożoną na pół. Jeżeli chcecie ją tylko z jednej części i delikatnie podwinąć dół, może być. Ja po prostu chcę ją taką trójwymiarową, także złożę sobie ją na pół. Przód, tył, baskinka i tutaj jest kawałek paska, tak jak mówię. Ja, ten materiał jest pognieciony, to jest taki zwykły czarny len. Ja go mam już dosyć długo, kupiłam go kiedyś na taką właśnie skalę hurtową, że tak powiem. I mogę go wykorzystać dzisiaj, żeby pokazać Wam po prostu jak, jak to zrobić, a nawet na czarnym lepiej widać mydełko. Także tutaj Wam pokażę, słuchajcie. Przyłożony mam już, ja sobie to już namalowałam. Przyłożyłam sobie przód, tak jak Wam mówiłam. Środek to jest teraz lustrzane odbicie, środek, środek przodu, tutaj równo z krawędzią, dół i bok. I tak samo tutaj do tej strony, gdzie materiał nam się zagina, czyli jest ten brzeg fabryczny, tak, przyłożyłam sobie tył. I od tyłu dałam sobie, słuchajcie, to jest tutaj z dwa i pół centymetra, dwa centymetry od tego brzegu fabrycznego, bo z tyłu na środku zrobię sobie zamek. Zamek lepiej wygląda na środku tyłu, niżeli tutaj wszywa się go po łuku z boku, bo to trochę skomplikowane. Później nieładnie się to układa, marszczy i, i tak faluje. Także tył, tutaj jest wycięta zaszewka, której nie wycinamy, tylko ją po prostu rysujemy na materiale. I tutaj jest ta moja baskinka, słuchajcie, ta baskinka to jest piętnastocentymetrowy, to jest piętnastocentymetrowy kawałek y, papieru na całą, tak jak widzicie, na całą długość, y, raczej na całą szerokość materiału. Y, ją wmarszczymy troszeczkę tutaj w górę y, przodu i tyłu, żeby była troszeczkę właśnie taka pomarszczona. I to są, powiem Wam, trzy czwarte przodu. To jest akurat połowa, bo materiał jest z, y, materiał jest z pół, y, zwinięty w pół, bo materiały sklepowe są zazwyczaj metr sześćdziesiąt, metr osiemdziesiąt szerokie. Także tutaj jest, jak widzicie, mm, środek, czyli zgięcie. I tutaj odrysowałam sobie ją tak, że ja, tak jak Wam mówiłam, ja będę ją miała zgiętą, czyli narysowałam sobie po prostu takie lustrzane odbicie i to jest taki długi prostokąt, y, który po prostu wszyjemy w górę spódnicy między spódnicą a paskiem. A tutaj narysowałam sobie pasek. To jest z kolei ośmiocentymetrowy prostokąt.
I tak jak mierzyłyśmy tam w tym miejscu, gdzie będzie wszyty pasek, wyszło mi siedemdziesiąt siedem na długość, tak yy, zrobiłam sobie połowę, czyli czterdzieści na zgięciu materiału, osiemdziesiąt, yy, gdzie będzie zagięcie na guziczek, yy, czyli czterdzieści, taki pasek, yy, osiemdziesiąt na długi, na osiem szeroki i to będzie mój pasek, słuchajcie. Także tak yy, przyłożyłam sobie papier do materiału. Teraz Wam pokażę, bo już namalowałam takim zwykłym mydełkiem. To jest zwykłe mydło. Słuchajcie, taka resztka, płaskie, suche. Także można na nim fajnie, można tym fajnie rysować po prostu na materiale i to się spierze. Nic, nic nam nie zaszkodzi, to się po prostu spierze. Także tak to wygląda. Tutaj jest paseczek, tutaj jest ta baskinka, a tutaj jest przód i tył. I możemy to wykroić. I kroimy, kroimy równo po mydełku, nie wycinając tej zaszewki, tylko po prostu przecinamy tutaj przy górze.